czternastego września. W Warszawie tylko i wyłącznie mówi się o paszportach, wyjazdach, et cetera. Resztki warszawskich Żydów wyjeżdżają. Zgłosił się na wyjazd nawet mój sąsiad Staszewski, niegdyś stalinowiec, potem październikowiec. W istocie człowiek zarozumiały i nie za mądry. Gdyby go puścili, to już chyba byłoby pewnikiem, że żyjemy w domu wariatów. Toć facet nagadałby tam Bóg wie czego. Ale któż pojmie tajniki tutejszych decyzji? Zagórskiemu na przykład nie dali wkładki do Bułgarii. Tenże Zagórski przypomniał mi stary kawał, mający dziś wobec przeróżnych wyjazdów nowe zastosowania. W ogrodzie szkolnym siedzi Aronek, rozkoszując się słońcem, zielenią, śpiewem ptaków. Aronek, czemu ty nie jesteś w klasie? Pyta przechodzący dyrektor. Bo logiki nie ma, panie dyrektorze, odpowiada Aronek. Jak to? No bo ja się zesmrodziłem i pan nauczyciel wyrzucił mnie z klasy. To oni teraz siedzą w moim smrodzie, a ja odpoczywam w ogródku. Ha, ha, ha. Wacek pisał, a także telefonował gdzieś z Niemiec. Zainstalowali się już na stałe w Paryżu i jeżdżą wciąż do Szkopów. Wrócić mają rzekomo w maju. Zmartwiło mnie to mocno. Chłopak nie zdaje sobie sprawy, jakie może mieć potem komplikacje. No cóż, tam na zachodzie człowiek traci poczucie praw panujących w naszym domu wariatów. A niech robi co chce. Jest przecież dorosły. Kompozycja idzie mi niesporo, choć pomysłów mam dużo. Trudno sobie zorganizować czas. Może za dużo czyta się gazet, co jest ogromnie irytujące. Prasa nasza jest gorsza od samego ustroju. Ostatnio sporo czytałem o Kubie, jak to na przykład Fidel Castro rżnie osobiście cały dzień trzcinę cukrową maczetą, aby dać przykład. I znów to samo. Lud płaci słono za swego wielkiego człowieka, który w sposób autokratyczny i apodyktyczny realizuje swoje utopie lub fobie, antyamerykanizm, w pogardzie mając wszelkie myślenie pragmatyczne. To samo robi Mao. Zwariowani inteligenci, przewodzący bezwolnemu ludowi, oto osobliwe signum naszych czasów. A ilu wariatów wychynęło do góry w Afryce? Ho, ho! Biedny jest ten lud w dobie swej emancypacji. A tymczasem w Rosji trwa jednak chyba jakiś mało z zewnątrz widoczny sprzeciw tak zwanych intelektualistów. Dowodem tego może być wydana w Warszawie płyta z piosenkami Bułata Okudżawy. Okudżawa to popularny w Rosji bard, autor piosenek wojskowych nader niekonformistycznych, które tam nagrywa się prywatnie na taśmy, podobno masami, ale płyt jego nie ma.
Tutaj zrobiono mu za to płytę, śpiewaną po polsku przez najlepszych piosenkarzy. Młynarski, Łazuka, Przybylska. Efekt jest świetny. Śliczne rosyjskie melodie, coś z Wertyńskiego, a zarazem antystalinowska gorycz przebija wyraźnie. Ciekawe, że to wyszło w Polsce. A jest przecież jeszcze w Rosji piosenkarz całkiem już konspiracyjny, niejaki Wysocki, którego taśmy wręcz są zabronione. Opozycja piosenkowa. Osobliwe zjawisko, jedyne w swoim rodzaju. A propos płyt. W argumentach grzmiąca diatryba przeciw prywatnym producentom dźwiękowych pocztówek, że zarabiają miliony, okropny grzech, choć rzecz jest legalna, i że dostarczają muzykę, na którą jest zapotrzebowanie społeczne, znacznie prędzej niż nieruchawe państwowe polskie nagrania. Autor rozdziera szaty i patetycznie pyta, co to właściwie znaczy. Mógłby sobie sam prościutko odpowiedzieć, ale warum einfach, wenn man komplizieren kann? Hi, hi, hi. Ustrój rzecz święta, a po cóż komu płyty? Dziś był u nas ubek, udający sparaliżowanego żebraka. Zdenerwowałem się, poszedłem za nim i śledziłem go tak, żeby widział. Z kolei on się zdenerwował, zaczął pytać, czego od niego chce. Zupełnie dobrze mówi, wcale nie sparaliżowany. I czy ja myślę, że i tak dalej. Powiedziałem mu, że ja nigdy nic nie myślę. Pokazał mi jakieś tandetne pisemko, że prosi o wsparcie, więc dałem mu pięć złotych. A to heca. Człowiek ugryzł psa. A to wszystko pewno w związku z tym, że widziałem wczoraj, przypadkiem zresztą, zwolnionego z więzienia Michnika. Widziałem go na schodach ze Staszewskim. Tego to wciąż świerzbi dupa. Z tyłu stała dozorczyni, pewno doniosła. Jakież to głupie. Orety.